Minus lewy. 70. Schamuj 2 plus prawy. I 80. Może 3 minus lewy. 80. 5 minus lewy krótki zahacz przechodzi 7 prawy 40, 6 lewy krótki tylko tul 60, od garbu 5 plus prawy krótki długo otwiera. 80, 5 plus prawy krótki i 60 schamuj 4 minus plus lewy 200, szczyt lewą 90, schamuj garb 30, może 4 minus prawy i 70, łukiem 5 prawy bardzo krótki, schamuj 40 ślisko, garb prostój 10, 1 lewy hak, nie ciąć ślisko. Sam prawy przechodzi na szczyt środkiem do 7 lewy 100, 7 lewy krótki 30, 6 prawy na szczyt lekko prawą 80, 5 minus lewy krótszy przez garb nie ciąć 130, 5 plus lewy przechodzi od szczytu 5 plus prawy bardzo krótki do sam 7 lewy koniec szczytem 40, 5 plus prawy długi szczytem i 110 prostój schamuj, 2 minus lewy nie ciąć na płyty 30, 6 prawy krótki 30, szczyt środkiem 60, od szczytu 5 minus lewy długi podwójny na szczyt i 150 prostój, wcześnie schamuj szczyt prawą 44 minus lewy 21 prawy hak, mega wąsko. Sam lewy 40 prostój, 5 lewy krótki, do 4 minus prawy, przechodzi 3 plus prawy krótszy, przytul, trzymaj, 30, 5 prawy krótki przez szczyt 30, od garbu 4 plus lewy dłuższy tul, 20, od szczytu 4 plus lewy dłuższy, koniec szczytem zahacz, 50, 3 plus prawy bardzo krótki, nie ciąć, ślisko, 40, od szczytu 5 plus prawy długi, koniec, hamuj 30, od szczytu 4 minus lewy krótki, nie ciąć, przechodzi 5 minus lewy długi, do 4 minus lewy krótki, do 3 plus prawy krótki przez szczyt i 30, schamuj, może 3 minus prawy długi zostań, przechodzi 2 plus lewy, przechodzi 5 minus lewy długi, podwójny, drugi tylko tul, 100, szczyt środkiem 350, raczej nic, bo to odciążone było.
Tak.
Drzewa, schamuj 50, szykana od lewej, szczyt prawą z drogi 100, 6 prawy do odszczytu 5 plus lewy krótki, tylko tul na szczyt prawą i 200. Wcześnie schamuj garb lewą 40, szczyt 22 prawy z mega uwagą. Przechodzi 3 minus lewy.
40, schamuj, 2 prawy tylko tul, 50, 5 lewy krótki i 50 schamuj, 3 plus lewy zać na 2 plus ślisko, przechodzi 3 minus prawy długi, zahacz po 30, 5 prawy do 6 lewy, 60, 6 lewy krótki, schamuj szczyt 42 prawy i 30, 4 plus lewy krótki po 35, prawy krótki z drogi przez szczyt, przechodzi 5 minus prawy krótki 60, 5 plus prawy 50, wczesny 4 plus lewy i 120, szczyt lewą do 4 plus prawy krótki śmiało 80, 6 lewy garbem śmiało 50, 7 prawy 170, szczyt prawą do 6 lewy bardzo długi garbem i 30, 5 plus prawy krótki łaty i 70 prostój. Od szczytu 7 prawy 100, szczyt prawo 50, 5 plus lewy zahacz przechodzi nie ciąć od szczytu 5 plus prawy krótki 150, 6 prawy krótki nie ciąć, nie ciąć, schamuj po 40, może 5 minus prawy tul przechodzi na szczyt środkiem 60, 5 plus lewy tul 40, od garbu 7 prawy krótki i 70 schamuj, może 4 plus lewy nie ciąć, nie ciąć, sam prawy długi, schamuj 50, szykana od lewej, 50, 4 plus lewy, nie ciąć, nie ciąć, 70, schamuj 2 prawy z drogi, syfek, lekko można, przechodzi na garb lewą, 180, schamuj ślisko, 2 minus lewy z drogi, tylko zahacz, 60, schamuj 2 minus prawy długi, zły, nie dotknij, 30, 5 plus lewy krótki przez szczyt przytul i 80, 4 plus prawy, lewy krótki ciąć, nie wypuść, 30 schamuj, 2 prawy nie ciąć, do 3 minus lewy, bardzo długi, potrójny nie ciąć, do 5 prawy krótki, 50 prostój i szczyt środkiem 70 schamuj, nie widać, 2 prawy nie ciąć, 50, 5 plus prawy garbem, 60, 5 prawy krótki, 40, 5 plus prawy krótki, do 5 minus lewy dłuższy, tylko zahacz, sam prawy, 60, od garbu może 3 plus lewy krótki, tylko tul, 40, szczyt lewą celuj, wybija 40, schamuj, 2 minus lewy długi, nie dotknij z uwagą, na szczyt prawą piano, 34 minus lewy krótki, zahacz i 50 prostój, 6 lewy na szczyt, schamuj, do szczyt prawą, 40, 3 plus lewy krótki i 40, 4 minus lewy przez szczyt, zahacz, nie wypuść do z uwagą, 3 plus prawy bardzo krótki, 100, 5 minus prawy na szczyt, 60 schamuj, żywopłot od razu od szczytu 2 minus lewy, 250,
A kurwa, sorry.
Od garbu 6 lewy długi potrójny szczytem, 90 prostój, szczyt środkiem 170. Garb schamuj 42 prawy, do 2 lewy wąsko, 30, 5 minus lewy krótki, nie ciąć 50, schamuj 2 minus lewy zahacz na szczyt, do 6 lewy długi 30, 5 plus lewy krótki przez szczyt, 50 schamuj ślisko od szczytu 2 lewy do 1 prawy hak, do 3 minus lewy 50, schamuj 3 minus prawy długi, 50 od garbu późny 3 plus lewy szybki, przechodzi 3 plus prawy krótszy, schamuj 30, 1 prawy z drogi, nie wypuść, 20, 3 plus prawy dłuższy na szczyt do 6 lewy krótki, nie dotknij, 60 szczyt prostuj środkiem 110, 6 lewy celuj, schamuj koniec po 60, 1 lewy hak wąsko, 90, od szczytu 5 plus lewy długi na szczyt i 50 schamuj, późny 3 plus prawy długi podwójny zły, 60 z uwagą, schamuj dobija, 4 minus prawy lewy krótki celuj i 30 schamuj, 2 lewy w dół nie ciąć, 50, 6 lewy prawy, 70 schamuj, 2 plus prawy szeroko, 70 prostój, 6 prawy długi podwójny, 120 prostój, schamuj może 4 minus lewy, 30, 3 plus prawy krótki, 34 lewy, 40 deep, 4 prawy krótszy, przechodzi 5 prawy do szczytu od razu, 5 minus lewy z mega uwagą po 34 plus lewy krótki, 54 plus prawy krótki do 5 lewy nie ciąć, przechodzi 4 minus prawy krótki, przechodzi na szczyt lekko prawą 20, 5 plus lewy 30, 6 prawy krótki, sam lewy 50 schamuj, późny 4 minus prawy, 40, 6 prawy schamuj 32 plus lewy, do 1 prawy hak wąsko, 10, 3 lewy krótki ciąć, 32 plus prawy, 32 plus lewy, nie widać zacisk, 30 schamuj, 3 minus prawy, 100, 6 lewy, 70, garb środkiem 20, może 5 minus lewy garbem studzienka, 30 schamuj, 3 lewy krótszy, 32 plus prawy długo otwiera, 50, 5 lewy bardzo krótki, nie widać, 80, 6 prawy dłuższy na garb, 30, od garbu 6 lewy długi podwójny, schamuj 10, 4 minus lewy bardzo długi zacisk przy betonie i 100 prostój, schamuj 2 minus lewy, Przechodzi 5 minus lewy prawy. Przechodzi od szczytu 6 lewy długi, przechodzi na szczyt do 5 minus prawy długi, podwójny zacisk i 136 lewy, 75 minus prawy lewy, bardzo krótki zahacz na szczyt środkiem do 6 prawy krótki i 80 prostuj, schamuj, wybija, 3 prawy krótki zahacz, 10 2 minus lewy i 55 minus prawy dłuższy, celuj, nie ciąć, 60 schamuj, 1 prawy hak, ciąć rant z uwagą, 22 plus lewy krótszy ciąć, 40 szczyt środkiem, 150, 7 prawy krótki i 150, 7 lewy nie ciąć, 60, 7 prawy do 7 lewy na szczyt, 100 schamuj, 4 plus prawy zahacz, po 24 minus lewy krótszy garbem, tylko tul, 50 prostój, schamuj, 2 prawy tul, 32 lewy przyciąć, 100, schamuj szczyt 10, 2 plus lewy, tylko zahacz z uwagą, 30, późny 3 minus prawy tul i 120, schamuj 3 plus lewy krótki przez szczyt, celuj, 40, 2 minus prawy w górę, zahacz syfek, 250, może 5 minus prawy garbem, nie ciąć dziura, 100,
Jaki?
może 5 minus prawy garbem, nie ciąć dziura, 100, 6 prawy krótki na szczyt i 200 prostój, 7 lewy przez szczyt, 230, schamuj może 3 minus lewy długi, nie ciąć i 100, schamuj 2 lewy w dół, 35 plus prawy na garb, o jeszcze sorry, wyprzedziłem, 3 minus, 35 plus prawy na garb do 7 lewy długi, 150, 5 plus prawy długi, podwójny koniec wybija, 70 schamuj garb, 40.
Dobra.
Dobra. Ale ślisko, nie?
No, miejscami jest w kurwę.
Kurwa, w ogóle nie nagumowany. Nigdy nie jeździł i dlatego. <laughs>